Yeah. Y'all know what it is. Sometimes you gotta push through all your obstacles, know what I mean? No matter what the options are, there is no lose, there is no fail. Let's go. Seem like life go lightning speed. Slow it on down, baby, just to breathe. It's cold outside, adjust your sleeve. Got here late, like just to leave.
Welcome to EA Sports live coverage of the Premier League.
Cześć, cześć wam i witam was bardzo serdecznie z tej strony Anglik.
Today Liverpool against Manchester City.
Tak, z tej strony Anglik, a to jest FIFA 15 Demo, tak.
What a big day. The league title could be won here today.
Niestety w lagach, bo procesor nie pozwala.
Stay glued to your screen. This could be dramatic for the home fans.
No ale trudno, trudno. Tylko trzeba jeszcze zmienić stronę, bo tutaj się wszystko nie przestawia samo. I trzeba to przestawić stronę. Tu, a to tu. I git. Zagramy sobie pierwszą połowę Liverpoolem, bo tak nam tak przydziela w tej Fifie od razu na początku.
Let's go to Anfield now. Lovely, clear day in this part of England. Our commentary team, Tyler and Alan Smith.
A więc zagrajmy. Yep.
Well, we've got Barclays Premier League action for you. I'm Martin Tyler, and with me is Alan Smith.
Hello, Martin. Great to be here.
Będę musiał w następnym miesiącu będę kupował nowy procesor, także jakość będzie więcej gier i lepsza jakość.
With the rise of Manchester City, with the money that they've been getting from the Middle East, their games against the traditional top sides become more and more important now. City and Liverpool today.
Oj, oj, oj. No ten to strzelać by się nauczył.
No, that's right. I mean, money's having to cut the cloth with the financial fair play regulations.
Składów chyba nie potrzebowaliście, bo widać wszystko, a mało osób też zwraca uwagę na składy.
City is aware of that more than most, but they've got a really good side. As have Liverpool, it has to be said.
Joe Hart wybija. Sturridge tutaj czeka na podanie. Aj, ruszył jak kot. Ale ślizg. Udany.
Sterling now.
Ale główka. Nie udało się.
Silva.
Allen tu na jakiego walczaka wyrasta.
For Liverpool, a test today. Opposition that really is of their own calibre.
Sturridge, ale wywalczył.
Got to be the message in the dressing room. We've got to be right at it.
Sturridge.
We've got to get nothing out of this match.
Sturridge. Sturridge. Aj, aj, aj.
Really well done.
No nie przycisnąłem tego, co trzeba, ze względu na to, że gram na padzie.
Good defending.
Normalnie gram na klawiaturze. Teraz muszę grać na padzie, bo w tej Fifie się coś pieprzy. Tam są sposoby, ale nie chciało mi się tego na tym siedzieć długo. Są sposoby, a mianowicie na co? Na sterowanie klawiaturą.
Good.
Coś się przestawia i nie da rady przestawić, żeby się chodziło strzałkami. Jakieś paralityczne ustawienia wychodzą.
Jep.
Got to be. Oh, he's missed the target.
Prawie, prawie. Ta FIFA jak na razie pozytywnie zaskakuje. Właśnie strzały, grafika jest świetna, trawy. Sami widzicie, to zakochałem się w tej FIFA, naprawdę. Jest świetna, no co ja tu nic nie będę po prostu mówił, pozwólcie. Jest świetna. Laguje, no da się przeżyć jeszcze na singlu, bo futa to się nie da grać.
Yaya Toure.
Ale ważne, że jest, materiały porządnej klasy będą za miesiąc FIFA tej 15, oto jeszcze będzie 1 14 na pożegnanie.
Kolarov.
Ale teraz zajmiemy się grą.
Sergio Aguero. Play to Glenn Johnson.
Glenn Johnson odebrał piłeczkę, dobra praca obrony. Jednak nie, bo podać nie potrafią.
Great opportunity.
Mignolet wychodzi z bramki, nie trafia.
Very close, had the defender on his feet.
Na naszą korzyść
Too high.
i naszego farta. Nie trafia. Zauważcie grafiki. Ta FIFA jest ściśle połączona z Barclays Premier League, angielską ligą. Dlatego też grafiki wszystkie tego typu, jak są właśnie w telewizji, w lidze angielskiej, są takie same jak i w FIFA, tak i w telewizji i wszystko jest oficjalne.
Getting it round Samir Nasri in this position.
Kontrakty spisane, wszystko jest takie same. Jep. O Jezu, jak się wywalił.
Not a nice challenge.
Panie sędzio. Panie sędzio, nic nie ma.
Liverpool with a yellow card to their name and that player.
A idź pan w dupę.
Yeah, I don't think you can argue with that at all.
A to chyba ten Chris Foy sędzia. Chyba tak mi się zdaje. Dziadek nie umie sędziować już, kurna, nic nie widzi.
I think so.
Nienawidzi mojej ulubionej drużyny Chelsea. Dlatego też nie sędziuję ich meczów, bo zawsze źle, niesprawiedliwie ich sędziuję te mecze. Po prostu nie Chris Foy, tylko Chris Ho. No, wiadomo co. Ojej. Wyrzut Mignoleta. Podanie Sterlinga do Sturridge'a. Sturridge. A tu Liverpool nie ma kogo wybierać kompletnie ze składu.
And it's Ricky Lambert.
Tylko mam tutaj Sturridge'a, który strzela po długim.
Save.
Ale obronił. City to ma co wybrać, dlatego w drugiej połowie zagramy City. Podchodzimy do różnego. O co tu chodzi? Dalszy bramkarz, 16 słupek. To damy na bliższy. Tak? Na bliższy. Jep. Ale wyskoczył!
Big header, even better save.
Jezu, strzelaj! Jest gol! Sturridge!
Well, I've had to wait a little while for it. They would have liked an early goal, Alan, but timing is good.
Brawo! I cieszynka.
On target to get the league title today.
Hehe.
They've shown a lot of patience, which is encouraging for the rest of this match.
City zlamiło w obronie. Patrz jaka trawa, jaka piękna. No ta FIFA jest bardzo dopracowana.
So Liverpool, the great manager of the match.
Jedyne, co mi się tutaj może nie podobać co najwyżej, to
See it again.
Oh, look at them. They're absolutely delighted now, wouldn't they be?
sylwetka zawodników.
Well, it was one-handed delivery from the corner.
Bo jakoś jak gram na najniższych, może na wyższych, inaczej to trochę wygląda.
It was spot on.
Ale tutaj jest zauważalne to, że ci ludzie są jacyś za chudzi i za wysocy.
That's another well worth analysing again.
Dziwne to trochę. Daniel Sturridge, 30 minuta, gol.
It looks like is for Liverpool. They are in front.
Lambert. Ostro, ale nie udało się. Wybaczcie, że mam trochę taką chrypę, taki głos dziwny, ale no.
In quickly.
Deszcz przyszedł i od razu
Being challenged now. Work out to play off the play.
gówno się dzieje właśnie ze zdrowiem. Wyrzut Henderson.
Steven Gerrard.
Henderson, Gerrard do Sterlinga. Sterling wysuwa do Lamberta. Lambert się pokazuje jak nie wiadomo co. Markowanie strzału do Sturridge'a. Sturridge z prawej nogi. Jakie ja pier...
Good for a typical player, but you think that is?
He isn't, and that's a weakness of his.
Panu Bogu w okno. Ale świetna ta FIFA, normalnie można grać godzinami.
Take another look at Sturridge's goal.
I to w demo. Jak wyjdzie pełna wersja, to ja nie wiem, co się będzie działo. Rewolucja. Joe Hart.
Can the ball forward? It's the Manchester City. What a chance here. Here's the chance.
Ale obronił.
The City have a corner now.
Ja zamilkłem aż przez chwilę.
They are goal down, remember.
Rożny dla Citizensów.
Manchester City are the side trailing here, despite having more possession. Look at those stats.
Yeah, it's quite incredible, really. Dominated possession and dominated the match, but haven't quite shown for anything.
Wyśrodkowanie czy celne? Nie. Glenn Johnson wygrywa pojedynek główkowy. Ale mamy piłkę, jest przy niej Ricky Lambert.
It's Ricky Lambert.
Górne wysunięcie, podanie do Sturridge'a.
Daniel Sturridge.
Sturridge.
Didn't get too much criticism because the expectations weren't too high.
Wybij sobie. Podaj do kogo? Do Lamberta.
Players like Daniel Sturridge, I think that is a good bet for a better future for the international team.
Miało być do kogo innego, ale trudno. Na razie nie widzę żadnych błędów w tej grze. Akcja się toczy. Ale komentarz. Akcja się toczy. Sturridge i wszystkich robi strzał.
It could be it.
Ale gówno.
Great work by the goalkeeper.
Za słabo dałem, za słabo.
Gerrard, no ciągnij go za tą koszulkę. Słyszałem, że tu jest super. Wszystko to jest, no po prostu rewolucja. Jednak 14 to chyba była najgorsza FIFA.
Toure, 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 Toure.
Co do tury.
In quickly.
Najgorsza FIFA co do wyglądu na te czasy i co do błędów. Nie poprawią, mam takie odczucia.
Nice slid in at him.
Oj, tutaj był blisko karny, był blisko.
Striker out of the work. Is a corner to the team that are trailing Manchester City.
Ja tu polecam Isamuxpompę pooglądać
Let's have another glance at that save.
Oh, that is wonderful stuff.
materiał z FIFA 15 Demo, bardzo fajny. A także siebie polecam. Ager czy Kompany?
And the header is a strong one, and they clear the lines.
Ktoś inny. Ten się przewraca. Ja tu nagrywam w 25 FPS-ach, to się nie da po prostu, ale coś tam widać chyba. Ślizg nieudany, Glenn Johnson, ja pierniczę, co ten Kolorow robi? Kolorow! No nie spodziewałbym się po nim, jaki bramkarz ratuje dupę.
Well, those one-on-one situations, it's difficult for both parties.
Bramkarz ratuje dupę, a my musimy grać.
Came out top there.
Bo tak jakoś w obronie i napadzie ciężko idzie, ze względu na to, że nie gram po prostu. Ale ogólnie się dobrze gra. Szkrtel.
So far, so good.
Koniec pierwszej połowy. Teraz zagramy sobie kim?
As it stands, they will be champions.
City.
Yeah, they're holding it together. Another 45 minutes, they'll be fine.
Bardzo, na razie ślicznie po prostu.
First half has been quite tense here. It's reflected in the way the crowd has reacted, but they have seen the scoring being opened.
Rewolucja FIFA. Popatrzcie tylko sami. Te szyje są trochę dziwne.
It's really set up for the second half.
It is set up. I mean, it's been a tight game.
No, że to mu nie wlazło.
If that continues, obviously the team with their noses in front themselves.
Dobra. Przejdziemy sobie szybko na zmianę stron.
It just but it gets a little bit more exciting.
So we reach half-time. 1-0 the score, with Liverpool leading. Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the match.
Wybór stron. City. I jeszcze zobaczymy, jaki oni mają skład. Może kogoś zmienimy. Na ławce jest ktoś ciekawy. O, na przykład ja sobie bym tu dał Joveticia zamiast Dzeko. Czas uciekł. <clears throat> I gramy.
It's Manchester City who start this second half.
Aguero do Joveticia. Jovetic rozpoczyna tą grę. Demichelis szeroko na skrzydło Silva.
Silva trying to put his into their mind, these main players like David Silva in Brazil in the World Cup final.
Powinien być na środku, jest na skrzydle. Podaje. Tutaj akcja ofensywna. Nie w tą stronę, co trzeba.
Ale Szkrtel ich robił. Ślizg ofensywny.
And to remind you, if you need reminding, they will be champions if it stays like this.
Toure, Yaya Toure. Pchanie za koszulkę.
They're heading in the right direction, but they'll get it right, playing pretty well.
Yaya Toure walczył. Ale walczak.
Silva.
Silva. Piękne podanie do kogoś. Do Aguero, ale Aguero nie potrafi przyjąć widocznie. I tak zawodnicy się najlepiej sprawują
And it's a goal! That's another goal to strengthen their position here.
niż w 14. Kurna, hard, błąd.
They're on the verge of winning the league title today.
Mój błąd w połowie.
Yeah, and you've got to admire the way they've approached this match.
Ale dobra.
They've come out, they've been positive, they've
Tutaj Liverpool ma zagrać.
He's got his second goal of the game, and it's very well taken.
City wypróbować.
Now
To może na chwilę zamilczę,
Yaya Toure.
żeby się skupić. No to może zmienimy jakoś o na razie na super ofensywny. Zobaczymy, jak to będzie działać. A potem na atak całą drużynę, jak nie będzie szło. Yaya Bury.
It looked nice, but the opponent read it. Freshening it up, Liverpool with the substitute now.
Jest Fernandinho.
Sergio Aguero.
Aguero do Joveticia.
Good, strong challenge.
Jovetic.
That's really well done.
Obrońca górą.
Good defending.
Yaya Bury. Yaya Toure Walczak.
Yaya Toure. Sergio Aguero. Trying to find Jovetic.
Aguero do Joveticia. Jovetic nie myśli.
Glenn Johnson.
A i już myślałem. Silva ofensywny wślizg.
That flag is up, it has gone out.
Jednak jego out. <clears throat>
Liverpool are going to make an alteration to their lineup from the bench.
Oj, te gardło mi dokucza. Trochę. Zobaczymy.
Steven Gerrard.
No co?
Here he is, in with a chance. Going for more glory, even though they're already in the lead.
Bez komentarza.
And it's Liverpool who are going to make a switch.
<laughs> Bez komentarza. Toure do Joveticia.
Stefan Jovetic.
Jovetic ofensywnie. Strzał z daleka, może się uda.
Well, the keeper got a touch to it to much the save.
I kiper obronił. Ja przy atak całą drużyną.
It's Liverpool who are now not crossing the halfway line, Alan.
Może jaka gra z kontry by się przydało.
They say often enough, but maybe time now to park the bus and try and see themselves through this match.
Teraz kontry, dobra.
Sergio Aguero. If Sergio Aguero hadn't picked up an injury during the competition, that maybe Argentina would have had a little bit more to offer.
Johnson, destrukcja, poprawnie.
When it came to the semi-final, when of course they needed penalties to get through, and the final itself, they didn't actually score what you would call a regulation goal in either of those matches.
Złe. Zapaleta. Jaja Bury.
Yaya Toure. In towards Silva.
Tutaj do Silwy piłeczka, Silva dośrodkowanie.
Now the cross from David Silva.
Do nikogo. Do nikogo dośrodkowanie. Zapaleta powrót. Podanie do Jaja Bury.
Yaya Toure.
Jaja Toure od razu do środka, Fernandinho na bok.
Silva supporting player alongside.
Rozrzucenie akcji.
Side.
Jest Kolorow.
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
A jak Kolorow bombnie, ale nie bombnie. Fernandinho podaje do Aguero. Aguero strzał.
Defending required.
I
Corner now for Manchester City.
nie ma. No i 2-0. Nasri i Kompany.
Kompany!
Bramka. 2-1. Piękna bramka. Angielka. Super główka, super. Jednak myślałem, że będzie gorzej z główkami w tej Fifie, ale jest okej, jest okej.
And that's his day, because it could have easily hit the bar and come out, but it's gone in.
O!
Any better than that, we can hit the ball so hard and it comes out and over the line.
Zadymiste, no. Zadymiste.
A long time coming to goal line technology.
Ale to tylko, wiadomo, tak graficznie to zrobili, no bo przecież to jest gra.
I hope it comes quick now, because we need to know whether it was a goal or not. Yeah, it just takes away control.
To już samo sobie ma Goal Line Technology.
Well, that's what I love about this technology. It's so close, but it is an inch or two over.
Także o, fajnie, fajnie to wygląda.
What a way to do this, you know, a day to remember, that's for sure, even if it had been a narrow victory, but they can't throw this away now.
Się zapędził chłopak. Tutaj Silva szybko rozpoczyna grę do Kolorowa.
They are surely on the verge of being crowned, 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 being crowned champions.
Kolorow chciałby, żeby jego drużyna wyrównała.
Yeah, they played like champions, haven't they? The way they've attacked the game, they've been far superior to the opposition today.
Fernandinho. Piękna piłka do Silwy.
Substitution for Liverpool.
Silva.
Now the cross from David Silva.
Dośrodkowanie. A tu Aguero nie dochodzi do piłeczki. Nie dochodzi. No i trzeba się wracać obroną.
Alan, what sort of advice would you be giving to the players to deal with the pressure?
Trzeba się wracać. Ale go wziął ciałem.
Not long left, but that's a foul, and it will be a free kick.
Jednak faul. Nagrałem już 19 minut prawie.
Can be a change here for the team that is leading.
No to jest akurat 20-minutowy odcinek.
It's clearly a tactical way to try and cement that winning position.
Jeszcze na wyrównanie może. Aguero! Co za błąd obrońców.
This could be it. It's a real opening here. Here's the chance.
Jest! 2!
They were on target to the lead today, but not at the moment.
2-2, proszę państwa. Aguero.
See that goal coming, I must admit. Not like they did either.
Ale się źle czuję. Ale to mnie napędza.
Big equaliser from Aguero.
Śliczne.
Talk about placing it.
Zadymista FIFA, zadymiste gole.
Exactly what he wanted to do with it, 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 do with it.
Well, the game is shaping up nicely from the new to win 2-2.
Także jeszcze nie wyszedłem z formy. <laughs> No na razie. A może będzie 3.
And it's Ricky Lambert.
Ja bym tu dał... O! A to jest nowość. Świetnie. Ja jako fan Chelsea jestem zadowolony. Nawet jeszcze autobus.
We wondered about the defending.
Chamy.
Hasn't worked out, has it?
Autobus nawet nazwali to, no.
What do they do now?
To trzeba być super defensywny.
Yeah, looking at the players there, one or two wistful looks across to the dugout because the manager having told them to defend on that, that not working, then conceded a goal.
O Jezu.
Now he's urging them the other way, and there's one or two of the players not having the manager there.
O Jezu, co on robi? Dobra, my to zagramy sobie autobusa jednak. Bo tu ciężko będzie.
Here, it's the goalkeeper's ball.
I goalkeeper do Aguero, szybka kontra Manchesteru City.
Jovan Jovetic.
Stefan Jovetic. Aguero, strzał z dystansu i poprzeczka. Cóż za emocje. Koniec meczu, 2-2.
Oh dear, feel for them, Alan. They wanted so much to win that league title.
City w dramatycznych okolicznościach wyrównaliśmy.
They can't do it now.
They invested so much effort into it over the course of the last 10 months.
Sami sobie je narobiliśmy. No co ja tu będę mówił?
Well, it's so deflating to be in this position.
Sami widzieliście. Możecie jeszcze zobaczyć u innych. Jeszcze się pojawi na pewno jakiś filmik z FIFA 15 Demo. Koniec meczu. Z FIFA Ultimate Team, bo to był na razie pierwszy mecz taki, co od razu się włącza sam. Jeszcze o, taki mały design zobaczymy sobie. Nowe funkcje. Tu tylko jest wyjaśnione co i jak. Kup teraz, kalibracja to ustawienia prywatności. Dziwne jest to, że nie można ustawień sobie od razu w tym tutaj ekranie zrobić, to tylko w grze, ale dobra. I Ultimate Team. To innym razem. Dziękuję za oglądanie. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Hej, hej.